Made by Traktorek.
Me pone la mira en el pecho y no sube esa mira del pecho. No amarela que hice eso, deja de quemarme el chaleco. Me pone la mira en el pecho y no sube esa mira del pecho. No amarela que hice eso, deja de quemarme el chaleco.
Stando versus latarka.
Amadela, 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 amadela. Amadela, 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 amadela. He venido a pepear y no puede guerrear. Amarela contra, le vengo a demostrar. Este bloque mantengo, mi nina es vital y no puede imitar. Cabecero mortal. Y me mantengo, ey, detrás de hielo, ey, hielo agachado, eu cabeceiro. Ay, pobrecinha, tu cabecinha.
Kurwa,
No i patrzcie na to, oczywiście mamy już cheaty.
Deu copetazo.
Jasik, weź mnie przenieś, ja wejdę na cheating, a ty mnie przenieś na tego. Przenieś mnie na private'a, bo no nie widzę tego na telefonie, tych kanałów, nie wiem czemu. Jakoś tak mam ucięte informacje, jakbym rank nie miał, nie wiem, o co chodzi.
Amadela, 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 amadela. Amadela, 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 amadela.
Traktorek szef.